Przesłanie dla byków na miesiąc listopad dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zacznijmy od miłości dla singli. Byki, które są singlami w listopadzie, wychodzą z cienia przeszłości. Piątka pucharów odwrócona pokazuje, że zaczynacie odpuszczać to, co nie wyszło. I wreszcie jesteście gotowi, by otworzyć się na coś nowego. Rycerz buław zwiastuje flirt, emocje, ogień. Może to być ktoś, kto pojawia się nagle i burzy wasz spokój. Nie bójcie się tej energii. To właśnie ona może przynieść wam nowe doświadczenie, które przypomni, że warto znowu wierzyć w miłość. Następnie miłość dla związków i relacji. W stałych relacjach byki mogą poczuć potrzebę zmiany lub oddechu. Szóstka mieczy mówi o przejściu przez trudniejszy etap. Może być to rozmowa, podróż albo decyzja o oczyszczeniu atmosfery. As mieczy odwrócony ostrzega jednak, by uważać na słowa. Impulsywne reakcje mogą zranić. Postawcie na szczerość, ale też na spokój. Jeśli znajdziecie wspólny język, relacja przejdzie transformację i stanie się silniejsza niż wcześniej. Następnie praca i finanse dla byków. Dziewiątka denarów to piękna karta dostatku i satysfakcji z własnych osiągnięć. Brawo, byki! W listopadzie możecie czuć dumę z tego, co zbudowaliście. Może to być sukces finansowy, stabilizacja lub większe poczucie niezależności. Ale as mieczy odwrócony mówi: nie podpisuj niczego w pośpiechu, zanim zrobisz krok finansowy lub zawodowy. Upewnij się, że znasz wszystkie szczegóły umowy. To miesiąc, w którym twoja pracowitość naprawdę się opłaci, ale rozsądek będzie twoim największym sprzymierzeńcem. Zdrowie dla byczków. Szóstka mieczy w połączeniu z czwórką buław wskazuje na potrzebę regeneracji. Jeśli czujesz zmęczenie, listopad to czas, by zadbać o balans. Mniej stresu, więcej ruchu i odpoczynku w spokojnym otoczeniu. Możliwe, że ciało daje ci sygnały, by zwolnić i znaleźć równowagę między obowiązkami a przyjemnością.
Listopad dla byka to miesiąc wychodzenia na prostą. Odchodzisz od żalu i chaosu. Odzyskujesz moc i wiarę w siebie, a wszystko kończy się radością i stabilnością. Nowe otwarcia w miłości, sukcesy w pracy i odrobina spokoju to miesiąc, który nagradza tych, którzy nie bali się zmian. Kryształowe przesłanie aniołów dla byczków na miesiąc listopad to turkus. Ta karta przychodzi do ciebie, ponieważ modliłeś się i medytowałeś, rozmyślając nad swoją duchową ścieżką. Możesz odczuwać pewien konflikt pomiędzy twoimi prawdziwymi przekonaniami, zastanawiając się, czy wybrać tradycyjną czy alternatywną trasę. Istotnymi czynnikami w tym przypadku są twoje religijne wychowanie i kultura rodzinna. Chociaż chcesz podejmować niezależne decyzje dotyczące duchowej ścieżki, odkrywasz, że wciąż jesteś pod wpływem swojej przeszłości. Chcesz zarazem dokonać właściwego wyboru, który byłby najlepszy dla twojej duszy, jak i rozpoznajesz, że niektóre tradycyjne wierzenia ci służą. Nawet jeśli ludzie są tego samego wyznania, mogą mieć różne interpretacje swojej wiary. Jest mało prawdopodobne, aby dwie osoby zgadzały się co do każdego aspektu religii lub duchowości, ponieważ jest to głęboko osobiste doświadczenie. Odrobione przez ciebie życiowe lekcje nadal kształtują twoje przekonania, więc módl się dalej i podążaj za wskazówkami. Znalezienie ludzi, którzy mają podobne lub uzupełniające się przekonania, może prowadzić do głębokich przyjaźni i pomóc ci poruszać się po własnej duchowej ścieżce. Ta karta może również dotyczyć związku, w którym występują konflikty, ponieważ partnerzy mają różne przekonania religijne lub duchowe. Jest to trudna sytuacja dla obu stron i należy podchodzić do niej z modlitwą, a często również korzystać ze wsparcia profesjonalnego doradcy. Kamienie turkusu łączą niebo i ziemię, przynosząc słodycz i czystą miłość do twojej duchowej i religijnej praktyki.
Listopad przynosi bykowi spokój po burzy i nowe poczucie siły. Turkus przypomina, by mówić prawdę prosto z serca i ufać własnemu głosowi. To czas, kiedy odzyskujesz równowagę i wreszcie świecisz swoim naturalnym blaskiem.